Siema mały, co jest?
I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out.
Pan już po treningu, a ty co jeszcze taki zaspany? No chodź tutaj.
Check it out. Uh, I could have cheated and I
Kaprys, no chodź do pana, co? Obudź się, ej, poniedziałek! Kaprys!
I could have passed, but I got high. Uh, uh, la da.
Dobry sąsiedzie. Pytanko mam. Nie słyszał się, s- sąsiad jakieś huki w nocy, darcia, petardy. Kaprys się nie mógł wyspać. Nie słyszał kto, co, coś?
Słyszałem, a i nie wiem kto.
Bo to wie pan, taka spokojna dzielnica to nie powinno tak być, nie? Ci- Cicho, kaprys.
I co to
A jakby tak zaatakowali, to dałby sobie pan coś radę?
Nieco potrafię.
Jak?
Coś nieco potrafię.
Ale jak, że sztuki walki? Wow. Matko jedyna! To pan ćwiczy?
Coś nieco potrafię.
Ale żeby aż tak? Uuu.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Widzisz? Kurde? Kim mamy sąsiadów? Nie wiesz, z kim tańczysz nigdy, uważaj! Mm. Mój życie. Mm. Mm. Wiem. Jaka to jest niesprawiedliwość, chłop ma talent, a ja zapierdalam po siłowniach, po sparingach. Boże, jak ja mu zazdroszczę!